Są takie odpowiedzialności, to trochę inni ludzie, którzy bierzemy odpowiedzialność za coś, mimo że nie mamy na to wpływu. I co to powoduje? Najczęściej to powoduje jakiś rodzaj obciążenia nas, a niekoniecznie rozwiązania sprawy. I chrześcijaństwo to, do czego zaprasza, to nie do wycofania się z aktywności, ale do proporcjonalnego ustawienia mojej aktywności i mojego miejsca w, tych, w, w różnych sprawach. W praktyce wygląda to w taki sposób, że e, może to na, zabrzmi naiwnie, ale taki drobny gest tego, że jak jestem w jakiejś sytuacji, która mnie dotyka, to ja jakoś powierzam to, ja wiem, że to naiwnie brzmi, ale powierzam to Bogu, żeby On w tym jakoś działał. Ewentualnie wchodzę w, z takim nastawieniem, jak Ty, Panie Boże, już działasz w tej sytuacji. I pozwól mi popatrzeć, zobaczyć, jak Ty już działasz w, w tej sytuacji, bo odpowiedzialnym za tą sytuację jesteś Ty, nie ja.